Przez państwa poglądy i zasady średniowieczne, tak, to jest niedopuszczalne w polskim prawie. Dlaczego dziecko, które nie ma rodziców, nie, jest, nie może mieć rodziców, nie może być wychowywane przez, przez dwie kobiety? Czy one naprawdę zrobią temu dziecku krzywdę?
Pani poseł, tylko to jest, pani poseł, to jest właśnie argument prawicy, że wprowadzacie takie rozwiązanie, a za chwilę drzwi otworzą
Ja wiem, że to jest argument prawicy.
Czyli, ale,
się szerzej i będzie to
Ale nie robimy, ale nie
ale pani...
możliwość. Pani poseł, to jest pytanie do pani i główny zarzut właśnie tych, którzy obawiają się tego rozwiązania.
robimy tego. Tak, tak. Ja, ja wiem, ale ja słucham, co mówi pan z Konfederacji, który mówi, że prawo do wychowywania dzieci ma tylko para kobiety i mężczyzny, bo małżeństwo jest najważniejsze. Zrób, dopuśćmy możliwość, dopuśćmy możliwość, nie mówię o dzieciach biologicznych, dopuśćmy możliwość zawierania małżeństw przez dwóch mężczyzn, dwie kobiety, wówczas będą mieli prawo na przykład adoptować dziecko i po prostu wychować.
Nie, to wynika z biologii, proszę pani. Ale pani poseł...
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Freud, Erikson, Peterson wskazują zgodnie, że rozwój tożsamości dziecka potrzebuje obserwacji dwóch odmiennych ról męskiej i żeńskiej. Badania wyraźnie potwierdzają, że brak tego, choćby to badanie Social Science Research z dwa tysiące dwunastego roku, brak tego jednego z wzorców sprawia, że identyfikacja z własną płcią dla dziecka staje się o wiele trudniejsza. Kolosalne są też różnice w stabilności emocjonalnej dzieci wychowywanych w związkach jednopłciowych. Jak będzie z polskim prawem, nie wiemy. Wiemy, że prawo w Stanach Zjednoczonych zakręciło do tego stopnia w stronę tego szaleńczego wspierania wszystkiego, co rodzinę może rozbić, że dochodzi tam do sytuacji, że na cztery pary starające się o adopcję, nie, ani jedna niekiedy, a nie jest parą dwupłciową. To trudna sytuacja na pewno dla tych dzieci, które będą wychowywane. Nie utrudniajcie tym, którzy dzisiaj czekają na adopcję. Jest kolejka naprawdę rodzin, które są badane, bardzo długa i wcale, wcale nie, nie skraca się ona z roku na rok. To dobro dziecka jest tutaj najważniejsze, a adopcja nie jest prawem dorosłego do posiadania potomstwa. Dokładnie odwrotnie. Jest prawem dziecka do posiadania obojga rodziców. To jest Polityka na deser. Witamy bardzo serdecznie. Ja się nazywam Rafał Porzeziński, a tuż obok siedzi...
Krzysztof Feusette tu siedzi. Dobry wieczór Państwu <laughs> raz jeszcze. Cieszę się, że dałeś tak zwany background naszym szanownym widzom, taki bym powiedział, no, bardziej naukowy. Do pani oczywiście Karolewskiej to nie dotrze, bo widać, że ona jest kompletnie zaślepiona, tak powiem, żeby nie używać słowa otumaniona, tą właśnie ideologią genderowo-adopcyjno podobną, L G B T i tak dalej. Ja zawsze powtarzam, zawsze powtarzam w tym, w tym programie, że że mniejszości seksualne to jedno, geje i lesbijki to jedno, a czym innym są działacze L G B T i ci wszyscy tak, no takie politruki L G B T-owskie, L G B T-owskie, przepraszam, jak właśnie pani Karolewska.
Są silni. Są silni. No tak.
Warto tylko przypomnieć, że blisko siedemdziesiąt procent nie chce, siedemdziesiąt procent Polaków nie chce i nie zgadza się na to, o ile możemy się na coś zgadzać w tych sondażach w ogóle, żeby adopcja była domeną również par jednopłciowych. Nawet pani Kotula mówiła niedawno, że no to, to może nie przejść, ale uwaga, spokojnie, mówiła pani Kotula, poczekamy na wyrok T S U E.
Mhm.
Czyli tam gdzieś już się coś kroi, że jak nie będziecie tego chcieli, to będziecie płacić. Wtedy Donald Tusk powie, absolutnie nie będziemy płacić, a pod stołem będziemy płacić wszystkim, yy, co się, co się da. Jeśli tak jest bardzo zatroskana pani Karolewska, to ja nie słyszałem o żadnej inicjatywie ustawodawczej, ale może rzeczywiście czas uprościć trochę procedurę adopcyjną. Oczywiście nie kosztem bezpieczeństwa dzieci, ale właśnie żeby dla nich coś ułatwić, żeby ta adopcja mogła się dokonywać szybciej.
Mhm.
Może nie trzeba każdego sprawdzać do piątego pokolenia, aż na przykład.
No, to zwykle jest tak, że mniej więcej, znaczy oczywiście zazwyczaj dłużej, dziewięć miesięcy w ogóle ten proces trwa samego przygotowania i sporo małżeństw na różnych etapach tego procesu odpada, bo naprawdę chodzi o dobro dziecka. Być może jest za dużo obostrzeń, tego nie, nie przesądzam, natomiast na pewno otwieranie nowej furtki, no to naprawdę nie utrudniajmy dzieciom szczęścia przez jakieś społeczne eksperymenty, bo to się na świecie nie sprawdza.
Mhm.
Nie? Jest tego cierpienia zbyt dużo.
No dobrze, no to teraz minister infrastruktury, pan Dariusz Klimczak, poinformuje państwa, o czym nie wie.
Ten e, proces budowy i lotniska, i kolei materializuje się i ludzie zaczną widzieć efekty te takie naoczne, bo wszyscy wiemy, że przygotowanie
Dwa tysiące trzydziesty drugi rok to jest realny termin?
z informacji, które przekazuje mi pełnomocnik do spraw C P K, ten, ta data jest cały czas aktualna i obowiązująca i nie miałem żadnych sygnałów, żeby cokolwiek się w tej kwestii miało zmienić.
Wiceminister infrastruktury i pełnomocnik rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego Maciej Lasek przyznał, że termin oddania inwestycji w dwa tysiące trzydziestym drugim roku może być trudny do utrzymania. Jak zaznaczył, nie można przewidzieć wszystkich czynników, które mogą wpłynąć na harmonogram realizacji projektu.
Już chwilkę o tym się rozmawialiśmy na łączeniu z naszym kolegą Markiem Pyzą na początku programu. No ale to troszkę jest taka, no, ten rząd w pigułce, można powiedzieć. Minister infrastruktury nie ma zielonego pojęcia o tym, co trzy dni temu oznajmił pan Maciej Lasek, tak jak słusznie go nazwałeś, likwidator pomysłów i wszelkich projektów dotyczących C P K, czyli krótko mówiąc, ci ludzie, którzy mówią, że C P K Yy, nic PiS nie zrobił w tej sprawie, chociaż są dowody, serwis Demagog, polecam Państwu serdecznie, pierwszy etap inwestycji mega rozbuchany i mega już rozbudowany, żadnych wywłaszczeń, chociaż i o tym kłamał Donald Tusk w czasie kampanii wyborczej wespół z panem yy, Rafałem Trzaskowskim.
Doskonale dobrany. <laughs>
I okazuje się, że to okrojone, nawet do Y, nawet te połączenie już takie skromniutkie. No ale niemieckie pociągi, a ja, naturliś, wiemy, nasze są złe. Pan Tusk dał kilkadziesiąt godzin polskim firmom PESA i Newag na decyzję ich prezesom. Czy oni są w stanie wyprodukować takie pociągi jak na przykład Niemcy, czy nie są w stanie? No kilkadziesiąt godzin, no to prawdopodobnie nie są w stanie, więc jeśli ma powstać to C P K, yy, no to tak właśnie to, to będzie wyglądało. Będzie to mocno bardzo wykastrowane, o ile w ogóle powstanie. Taki jest wyświechtany zwrot w polskiej publicystyce, że gdzieś strzelają korki od szampana. No to dzisiaj korki od szampana po tym newsie, znaczy konkretnie trzy dni temu, ale też po tej wypowiedzi pana Klimczaka, strzelają oczywiście w Berlinie, gdzie powstaje lotnisko, ma być jaja. No i oczywiście w Moskwie, bo C P K miało być wielkim hubem natowskim, a Rosja z NATO nie bardzo się lubią.
No to jest jeden z tych tematów, gdzie prawie wszyscy zgodnie, nawet ci, którzy mają poglądy prorządowe, nazwijmy to, odczuwają ból i stratę nadziei na, na naprawdę solidny impuls. Impuls, który mógłby na pokolenia postawić nas na, na, na takiej ścieżce szybkiego rozwoju, ale tak jak mówisz, ten rząd w pigułce i to w pigułce homeopatycznej, czyli kompletnie to nie działa, za to drogie jak diabli i, i to jest niestety cena, którą płacimy wszyscy. To nie ma nikogo, z, kto by tutaj nie dołożył niestety swojego do kosztów, które wygeneruje ta straszliwa ekipa, no, która jeszcze trwa.
No to teraz obiecane rzuty motyką, rzut numer jeden.
Mam piec na węgiel. Mam wymienić go na pelet lub pompę ciepła. Koszt wymiany na pelet około trzydziestu tysięcy. Na życie mam miesięcznie pięć tysięcy. Aby dostać dotację, muszę ocieplić dom, a to koszt trzystu tysięcy. Skąd mam wziąć pieniądze? Przed wojną, pisze, ludzie spali w chlewach ze zwierzętami. Wracamy do tego.
Nie, wie pan. E, rozumiem i to w ogóle, jeżeli chodzi o... Y, to jest moje zdanie. O tym będziemy rozmawiać, bo do, zaczynamy ten dialog. Programy wsparcia powinny być dedykowane przede wszystkim osobom ubogim, osobom, które nie mają środków na najpierw termomodernizację, a później wymianę źródeł ciepła.
Bo to jest warunek, rozumiem, ta termomodernizacja.
Wspaniale jest to wszystko urządzone w tej nowoczesnej Europie, do której tak pięknie aspirujemy, gdyż my są Europejczyki, a Polacy to tam no, wyginęli prawdopodobnie jak dinozaury.
Jak nie, to wyginą.
E. A jak nie, to wyginął, o to chodzi, przecież koniec z tymi państwami narodowymi, my Europejczyki.
No to chodzi, no. Ale patrz, żyli...
Świetnie, czyli jeszcze już kończę.
Hmm?
trzydzieści tysięcy dostanę, jeśli wpakuję trzysta.
Zaczynaj, zaczynaj. Wydam sześćdziesiąt. To, <laughs> tak.
Czyli muszę mieć trzysta, żeby dostać trzydzieści. To wie pan, panie y, Motyka, gdzie pan sobie, przepraszam, te trzydzieści koła może tam gdzieś między Motykę a, a Grabie wsadzić.
Jesteśmy, jesteśmy no, sterroryzowani przez jakiś dyktat, który za, sprawia, że będziemy budować nikomu niepotrzebne konstrukcje, które mają zapewnić zysk jakimś ideologicznym hochsztaplerom, którzy na naiwności wielu budują swoje kariery, swoje majątki, swoje, swoją, no nie wiem, estymę, ważność i ma za to zapłacić każdy, w tym najbiedniejszy, za coś, co jest kompletnie nikomu oprócz tym eurokratów niepotrzebne.
Tak.
Czyli
No im jest bardzo ideologia taka potrzebna, żeby mieć jakąkolwiek ideę. Zauważ, żadnej innej idei, która by z Brukseli przez ostatnie lata przypłynęła, nie ma.
tak. Dlaczego, dlaczego to trwa i ile to jeszcze potrwa?
Żadnej.
Czy potrzeba
Aż planeta spłonie. Doszczętnie.
ze wstydu, że takie głupki rządzą na jej ziemi?
O, oj tak. Oj tak, oj tak. Jak sobie człowiek przypomni, czy poczyta, czy sięgnie pamięcią właśnie do, do, do jakichś, również czy sięgnie do źródeł, na czym się opierała na początku Unia Europejska, kiedy nas tam jeszcze nie było.
Tak.
A jak to wygląda teraz? No, makabreska.
Wspólnota węgla i stali.
No to co? Rzut motyką numer dwa.
Obietnica była prosta. Masz mniej niż trzydzieści pięć lat, chcesz mieszkać poza miastem, za złotówkę dostajesz działkę budowlaną i projekt energooszczędnego domu.
Tak.
E, ile takich domów już powstało?
Jeszcze nie powstało.
Ile działek zostało przekazanych trzydziestopięciolatkom i ludziom młodszym?
Nie, nie powstało i pan o tym wie. Nie powstało.
Niezrealizowana obietnica.
Nie, nie zrealizowano. Zrealizowano tyle obietnicy, na ile dano nam mandatu wyborczego, ale na przykład...
Czyli tak jak Donald Tusk pan mówi, jedna trzecia e, poparcia, jedna trzecia zrealizowanych e, obietnic wyborczych.
A, pie, a pięćdziesiąt... Nie, ja to odnoszę do sektorów, za które odpowiadamy. Mówię o obronności, mówię o energetyce, mówię o infrastrukturze kolejowej. Na przykład mówiliśmy o przywróceniu połączeń kolejowych. I to robimy.
Panie ministrze, ale za mieszkalnictwo akurat P S L też odpowiada w tym rządzie.
W części.
Odpowiada, ale w części. Pewnie w części parkingowej po prostu wyłącznie. Ale pan Motyka przemycił potworną wiadomość.
Poddasza, piwnice. <laughs>
Ja troszkę tak podejrzewałem, ale nie wiedziałem, że aż tak jest źle, że jeśli chodzi o obronność, to czternaście procent jest realizowane, jeśli dobrze rozumiem, a nawet powinno być mniej, bo czternaście to mieli razem z panem, z panem Hołownią.
Aha. Mhm. Mhm.
Więc w tym wszystkim ma być czternaście procent tylko
Siedem. No, nawet sześć chyba w przypadku P, P, P S L-u. Natomiast tutaj się pojawia jeszcze inny wątek, że kolejnictwo powinno nas uspokajać, czyli że będziemy spać w tych wagonach na bocznicach, bo tak, że już co prawda nie ma tej działki, poczekamy dla tych trzydziestopięciolatków, nie?
malutko. Kuszetka dla każdego. O.
Ale jest bardzo fajne górne łóżko, ten sypialne wagony, spoko.
A gdzie dobrowolny ZUS? A gdzie akademik za złotówkę? A gdzie dzwoniący mm. lekarz i koniec kolejek do lekarza? I powiem ci, że sam się z tego nabijałem, a dzisiaj nagle przed programem mi oświeciło, że to się mogło udać. Yy, żeby to połączyć. Koniec kolejek do lekarzy z dzwoniącym lekarzem.
Końcem kolei.
Wiesz, na czym polegałby ten numer? Na co nie wpadł pan Władek Włodek i pan yy, Beksa Szymon.
Dajesz, wysłucham z chęcią.
Lekarz dzwoni tylko raz. Czy pan jeszcze żyje?
Mhm.
Pod sam koniec, tak mniej więcej. Bo listonosz, jak wiadomo, zawsze dzwoni dwa razy, lekarz by zadzwonił raz.
Dwa razy, tak.
Wystarczyło to dodać i jest przepiękny, co by szkodziło, pan Władek Włodek by dzwonił. Przecież to też jest lekarz.
Patrz. Y
Dzień dobry, Władek Włodek. Jak tam?
lekarz raz, listonosz dwa, motyka trzy.
W kampanii wyborczej Karol Nawrocki mówił, ceny prądu będą o jedną trzecią niższe.
Tak, i to się już dzieje. My, to się już dzieje na tyle, na ile będziemy w trakcie kolejnych akcji legislacyjnych i programów inwestycyjnych panu prezydentowi pomagać, to to, to pomoże obniżyć.
O jedną trzecią? Nie, momencik. Panie ministrze, pan widział rachunki o jedną trzecią obniżone?
Nie.
Bo ja nie widziałem.
Ale to jest, to jest obietnica pana prezydenta. Ja nie jestem od tego, żeby realizować obietnicę pana prezydenta, jestem od tego, żeby gwarantować niskie ceny energii. Na nowy rok chcemy odejść od mrożenia cen, bo mrożenie cen to też jest, panie redaktorze, sytuacja, w której pan i ci, którzy nas słuchają, dopłacają do tego. A ja nie chcę dopłacać.
W kampanii wyborczej, dobrze o tym wiemy obaj,
Ja chcę, żeby ceny były niskie.
Jaka podwyżka cen prądu od lipca nas czeka?
Chciałabym, by w momencie zmiany systemu ceny nie wzrosły bardziej niż trzydzieści złotych za miesiąc.
Była taka piosenka, pamiętasz z pewnością, śpiewała to formacja Nieżywych Schabów bodajże.
No, bym chciał, a gdybym był młotkowym?
Chciałabym, chciała. Dlaczego? I pani Paulinka, czemu ona tego nie śpiewa, tylko to mówi. Chociaż ona jak mówi, to, to w zasadzie śpiewa, bo te trzydzieści złotych. Ja już, ja już państwu naprawdę oszczędzę liczbę pomyłek pani Paulinki. Ile razy ona się myliła. Ach, już pomijam pomyłę, pomylenie się, że tak powiem, z powołaniem, no bo nie jest jej powołaniem bycie jakimkolwiek ministrem w jakimkolwiek rządzie.
A gdzie byś obsadził Paulinkę?
Panią Paulinkę?
Jakbyś miał?
Właśnie na scenie estradowej.
No, fajne.
Właśnie ewentualnie stand-upy, natomiast wydaje mi się, że głos ma bardzo taki dźwięczny, ładny, miękki, ciepły, kobiecy.
Ciepły, ciepły, to prawda.
Że śpiewa, chciałabym, chciała, ale że mnie dała rady, nie dała.
Ale słuchaj, ale jaki sens ma mrożenie cen energii? Słuchaj, czy jakiekolwiek szukanie obniżek, jak to nie jest rok wyborczy? No to jest w ogóle zupełnie jakaś, jakaś aberracja.
A no też prawda. A no faktycznie, to się zapędził.
Po co?
Jaki to jest dobry człowiek jednak.
No.
Pan Motyka oczywiście.
No oczywiście.
Pan Motyka, że obietnic, obietnic nie było, tak.
No. Stara się, obiecuje, kto wie, może coś będzie z tego. No.
Natomiast od nowego roku nie będzie już mrożenia cen. Rzeczywiście i bardzo ładnie mówi, ja nie chcę dopłacać. Ja chcę, żeby ceny były niskie.
Mhm.
Panie Miłoszu, nie Czesławie oczywiście, bo to, to oj, daleko.
Mhm.
<laughs> To to jest dokładnie to, nie wiem, podpisałbyś się pod tym? Ja nie chcę dopłacać, chcę, żeby ceny były niskie.
Pewnie.
Pan, pani społeczny, wszyscy tego chcemy. Motyka na prezydenta albo z motyką na słońce Peru.
Dobrze. Natomiast oczywiście, jeżeli będzie okazja, żeby przepchnąć jakąś ustawę, która, na której zależy bardzo Berlinowi i że warunkiem tego będzie jakieś tam zamrożenie, to oni chętnie wtedy zamrożą. Nie? Czyli jeżeli, żeby skleić no, kogokolwiek, nawet Disneya.
Do kogo? Żeby tylko pana Tuska nie zamrozili, bo jak go za sto lat Polacy odmrożą, to znowu się wszystko zacznie.
<laughs> Nic dwa razy się nie zdarza.
Och, no dobrze. A jednak pan Rysiu będzie po raz drugi, bo przecież obiecałeś.
Mhm.
No to pan Rysiu.
Czym pan Jest albo byłby lepszy jako lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt od pani ministry Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz?
Niedziele handlowe, o którym cały czas, o których cały czas rozmawiamy.
A temat już pan porzucił, złożył pan broń, uznał pan, że nie da się w tej kadencji Sejmu?
Nie, rozmawiam. Roz, nie, nie, rozmawiam, rozmawiam.
I kogo pan próbuje namówić? Bo tam raczej chyba zwolenników nie ma.
Panu powiem, nie, powiem panu tak, że nie chcę o tym teraz mówić, bo to właśnie polega na tym, że tym się różni od Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, że nie ogłaszam wszystkiego medialnie, tylko wolałbym jednak ogłosić to wtedy, kiedy się coś uda. Eee,
I, i wierzy pan, że jest to realne w tej kadencji Sejmu? Zmiany dotyczące handlu w niedzielę.
tak, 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 ale w taki sposób bardziej kompromisowy niż wariant pierwotny.
Okej.
I to jest, słuchaj, bardzo dobra perspektywa dla pana Petru, uważam, no bo wiemy wszyscy, że pan Donald Tusk nie należy do pracowitych i odpoczywać lubi, a już na pewno w niedzielę.
Wiemy, tak.
Więc może by tak scedować pracę niedzielną właśnie na kochającego, rozmiłowanego w pracy niedzielnej Ryszarda Petru i uczynić go przewodniczącym, jednodniowym przewodniczącym w danym tygodniu, czyli w sumie cztery dni w miesiącu i, i prezesem Rady Ministrów też, cztery dni w tygodniu.
Prezesem nawet, prezesem Rady Ministrów.
On będzie zadowolony, premier będzie zadowolony.
Wspaniały. Bardzo. On dotrzyma swojej obietnicy, bo obiecał, że kiedyś...
Wszystko jest wtedy i tak pozamykane, więc tak. Nic nie zdoła popsuć, ale państwo nie będzie o, o, osierocone przy niedzielnych dniach.
No też... Hmm. Ale, ale kto by miał go wtedy kontrolować? Bo wtedy, kiedy poszedł do Biedronki na kasę, bo miał akurat wolną niedzielę, więc pomyślał, że sobie popracuje.
Kto musiałby go kontrolować?
No wtedy był bardzo mocno kontrolowany, żeby tam po prostu czegoś, no wiadomo, polityk, tak, no nowoczesny jeszcze, to wiadomo, że tam towar mógł poginąć.
Mhm. Poza kontrolą by był niestety.
Poza kontrolą.
No, ale nie dawać mu kluczy, nie, nie dawać mu, wiesz, żadnych przepustek.
A!
Po prostu dać tylko taką błogą świadomość, że bardzo coś ważnego w niedzielę robi.
A! To może też, może też ministrów zwolnić akurat z tych posiedzeń. Niech on sobie po prostu zrobi takie, będzie robił niedzielne posiedzenia rządu, jak tak chce pracować.
Tak. Tak. Znaczy niech pracuje w niedzielę ten, kto chce. W tym wypadku Ryszard Petru, więc
Oni nie będą pewnie chcieli, ale będzie mógł mówić do sali na przykład. Może tam sobie jakieś makiety na przykład.
oczywiście. Jeśli znajdzie się jakiś pan, który, klucznik, który też będzie chciał w niedzielę pracować i go wpuści.
A jak nie? No tak, a jak nie, to posiedzenia rządu gdzieś w plenerze, w parku.
Jest tyle pięknych skwerów w Warszawie.
Czyli jednak miałem nosa, że pan Rysiu to się wcale jeszcze politycznie nie kończy. Natomiast my kończymy drugą część i wracamy za sekundki.